Powiedzieliśmy w ostatniej konferencji, że szczytem objawienia Bożej miłości do człowieka jest tajemnica wcielenia. I rzeczywiście przez przyjęcie ludzkiej natury Syn Boży jest darem Boga Ojca dla człowieka. I w tym darze wypowiada Ojciec całą swoją miłość do człowieka. Chrystus Pan nieba i ziemi, pozostający w ścisłych relacjach z Ojcem, posłuszny Mu w miłości i równocześnie miłujący realnego człowieka, poprzez wcielenie otworzył człowiekowi drogę do zaślubin z sobą. Święty Jan od Krzyża ma świadomość, że od momentu grzechu między Bogiem a człowiekiem rozwarła się przepaść. Przepaść, której człowiek nigdy nie będzie mógł pokonać o własnych siłach. I przepaść tę przekracza miłosierny Bóg przez wcielenie swojego Syna. On otworzył nam drogę do zjednoczenia z całą Trójcą Świętą. Gdyż, jak mówi święty Jan od Krzyża, w duszy, która pozostała wierna w miłości, spełnia się w tym życiu to, co przyrzekł Syn Boży, a mianowicie, jeśli go kto miłuje, przyjdzie do niego Trójca Przenajświętsza i uczyni w nim swe mieszkanie. Nadzieja zatem osiągnięcia doskonałej miłości Boga opiera się nie tylko na dobroci Boga wyrażonej w stworzeniu, ale także i we wcieleniu. I święty Jan od Krzyża wcielenie przedstawia jako dopełnienie dzieła stworzenia i przedstawia jako jeszcze większy przejaw miłości Boga względem człowieka. Stworzenia według świętego Jana od Krzyża są najmniejszymi dziełami Boga. Święty napisze, że stworzył je On jakby mimochodem. Natomiast największymi dziełami Jego miłości są wcielenie i tajemnice wiary chrześcijańskiej. Wcielenie Słowa, odkupienie, tajemnice wiary wyrażają zdaniem świętego większą miłość Bożą niż inne stworzenia i wywołują w duszy większy skutek miłości. Z wyraźnej woli Ojca Słowo wcielone zajmuje bardzo ważne miejsce w dążeniu człowieka do doskonałego miłowania Boga. Święty Jan od Krzyża starał się wyeksponować tę tajemnicę w swoich dziełach mistycznych. On ustawia tajemnicę wcielonego Syna Bożego, wchodzącego w dzieje ludzkości, nie w pozycji biernego przedmiotu, ale aktywnego, osobowego podmiotu inicjującego rzeczywisty dialog człowieka z Bogiem. Bóg w Jezusie Chrystusie daje się całemu człowiekowi. W żywym płomieniu miłości napisze, że unosi się jak słońce nad duszami, by się im udzielić.
Syn Boży staje się człowiekiem, aby człowiek mógł go rzeczywiście kochać. I temu uniżeniu z miłości towarzyszy dar miłości. Bóg przez swojego Syna nie tylko człowiekowi udzielił bytu, ale go także obdarzył bytem nadprzyrodzonym. Stając się człowiekiem, obdarza go boską pięknością. Przez wcielenie i zmartwychwstanie swojego Syna Bóg obdarza całe stworzenie nową godnością, podnosząc je do swojej piękności. Począwszy od zaistnienia, a skończywszy na najbardziej drogocennych darach nadprzyrodzonych, człowiek otrzymuje je za pośrednictwem Chrystusa i dzięki Niemu przed każdą duszą otwiera się niezwykła perspektywa miłości. W pieśni duchowej święty Jan od Krzyża pisze tak. Jeśli będzie doskonale naśladowała życie Syna Bożego, swego oblubieńca, dojdzie już w tym życiu do takiej doskonałości, że się zjednoczy i przemieni przez miłość w swego oblubieńca Syna Bożego. Zjednoczy się z Nim tak ściśle i tak jasno pozna Jego tajemnicę, że co dotyczy poznania Go w tym życiu, nie będzie już musiała pytać, gdzie się ukryłeś. Dlatego dusza pragnie zjednoczenia z wcielonym Synem Bożym, aby poznać Jego tajemnice, najwznioślejsze prawdy ukryte w Bogu. To poznawanie oznacza doświadczanie Boga we wszystkich Jego misteriach, przymiotach i doskonałościach.
Poza tajemnicą wcielenia Słowa Bożego nie istnieje bowiem żadna inna droga doskonałego poznania Boga w Jego atrybutach i najwznioślejszych prawdach. Święty pisze, że jednym z powodów najbardziej pobudzających duszę do wejścia w gęstwinę Bożej mądrości i do głębszego poznania piękna mądrości Bożej jest pragnienie zjednoczenia swego umysłu w Bogu przez poznanie tajemnicy wcielenia. Jest to bowiem mądrość najwyższa i najsmakowitsza ze wszystkich dzieł Bożych. Tajemnice owe należą do najwznioślejszych, jakie kryją się w Bogu. I gdy razem ze swym oblubieńcem dojdzie dusza do ich poznania, zanurzając i zatapiając się w nich, wówczas będą pospołu kosztowali smaku i rozkoszy spowodowanych poznaniem tych tajemnic, przymiotów i potęgi Boga. Tajemnica wcielenia odgrywa więc fundamentalną rolę w poznawaniu Boga i radowania się Nim jako najdoskonalszą miłością. Człowiek zatem nie może pominąć w procesie osiągania doskonałej miłości Boga bosko-ludzkiej natury Jezusa, ponieważ jest ona warunkiem tego procesu. Bosko-ludzka natura Chrystusa jest bowiem znakiem tajemnicy Boga miłości. Jest także znakiem człowieka stworzonego na obraz i podobieństwo Boże i dlatego stworzonego do miłości. Zatem Jezus, Słowo wcielone, oprócz bycia uosobieniem Boga miłości, jest uosobieniem także człowieka miłości. Boga miłości, kiedy go objawia, człowieka miłości, kiedy w swoim człowieczeństwie urzeczywistnia całkowicie boski plan, w którym człowiek jest żyjącym obrazem tajemnicy Boga miłości. Człowieczeństwo Chrystusa ogłasza tajemnicę miłości Bożej i równocześnie w niej uczestniczy. W Chrystusie rzeczywiście człowiek zostaje włączony w tajemnicę trynitarnej komunii i miłości Bożej nie tylko poprzez unię hipostatyczną, która jest właściwa Jezusowi i jest nieprzekazywalna, ale także ponieważ takie zjednoczenie, ta unia jest źródłem, jest zasadą uczestnictwa Bożej miłości w życiu człowieka. Przez człowieczeństwo Chrystusa tajemnica łaski i miłości staje się tajemnicą, z której wszyscy czerpiemy i którą jesteśmy ożywiani. W Chrystusie Bóg nas dosięga swoją miłością w sposób niewyczerpalny. Jako Boże Słowo przez swoje człowieczeństwo staje się pośród nas źródłową zasadą łaski. I w tym właśnie znaczeniu człowieczeństwo Chrystusa staje się narzędziem zbawienia. Staje się środkiem, przez który Bóg nas zbawia.
Przyjęte przez Słowo człowieczeństwo Jezusa staje się sakramentem miłości Bożej. Sakramentem, ponieważ znakiem i znakiem skutecznym tego, co ogłasza. Człowieczeństwo Zbawiciela naszego Boga jest zatem zasadą, do której odnosimy się w każdym doświadczeniu miłości, która nas dosięga ze strony Boga i nas ogarnia. I ten istotny wymiar miłości, wymiar Chrystusa, powinien nam dać wiele do myślenia. Człowiek został stworzony do miłości Boga i do przyjmowania od Niego daru miłości. Został przeznaczony do tego, aby był miłością. Stał się miłością. Jest to rzecz niezwykle trudna dla człowieka. Stać się miłością Bożą. Wiemy, że największe przykazanie, to pierwsze, jest przykazaniem miłości. Wiemy także z codziennego doświadczenia, że tego przykazania w pełni jeszcze nie urzeczywistniliśmy. Jest w nas nienasycona zdolność stania się miłością, ale równocześnie stwierdzamy, że tą miłością jeszcześmy się nie stali. Oprócz bycia znakiem, sakramentem, miłość Boga staje się także wzorcem miłowania Boga. Od Chrystusa musimy uczyć się, jak stawać się miłością na płaszczyźnie człowieczeństwa. Musimy położyć nacisk na ten punkt. Dlaczego?
Ponieważ wiemy i mocno wierzymy, że Chrystus jest miłością jako Syn Boży, ale wiemy i wierzymy, że Chrystus jest także miłością i jedynie miłością w istocie swojego człowieczeństwa, o czym nie zawsze dostatecznie myślimy i nie zawsze dostatecznie nad tym się zastanawiamy. W Jezusie zjednoczenie w miłości wszelkiej potencjalności, każdej władzy, każdego ludzkiego doświadczenia jest faktem. On jest jedynym człowiekiem, który całkowicie urzeczywistnia plan, zamysł Boga. I to urzeczywistnia do tego stopnia, że święty Paweł apostoł o nim mówi, że jest istotnym obrazem swojego Ojca, najdoskonalszym obrazem, ponieważ Chrystus jest Słowem, ale jest także najdoskonalszym obrazem Ojca, obrazem, według którego człowiek został stworzony. Jedynie On, i to w swoim człowieczeństwie, jest doskonałym obrazem Ojca. Bóg nie tylko stworzył człowieka, nie tylko szukał człowieka, ale przyszedł na świat. On jest Emanuelem, jest Bogiem z nami. Według wizji paulińskiej Bóg, przychodząc na świat, upodobnił się do stworzenia. Upodobnił się do człowieka, który jest szczytem, głosem, sercem samego stworzenia. Przez to upodobnienie człowiek staje przed Bogiem.
Staje przed Jezusem Chrystusa jak przed kimś, kto jest całkowicie podobny do Niego. Jest to niesłychana droga miłości, jaką przebył Bóg. Możemy powiedzieć, że jeśli człowiek jest włączony w wieczną tajemnicę miłości Bożej, to Bóg ze swej strony jest włączony w tajemnicę ludzkiej miłości. To właśnie z tej głębi Bóg staje się miłością, naszą miłością. Dynamika wcielenia jest dynamiką miłości. Nie zapominajmy, że historycznie wcielenie dokonuje się z Ducha Świętego, to znaczy przez działanie Ducha Świętego, który wewnątrz Trójcy Świętej jest pulsowaniem miłości. Zatem wcielenie Słowa jest istotnie tajemnicą miłości Bożej, której Chrystus jest pełnią objawienia. Czasami trochę powierzchowna czy pobieżna uwaga o tym, że Stary Testament nauczał o bojaźni Bożej, a Nowy o miłości, taka uwaga nie jest do końca prawdziwa, ani też dokładna, ponieważ także Stary Testament cały jest przeniknięty historią Bożej miłości. Ta uwaga może być prawdziwa w tym sensie, że jedynie we wcieleniu Słowa historia biblijna staje się czytelna dla każdego.
Jest wręcz doświadczeniem niewyczerpalnym dla każdego człowieka. Rzeczywiście Bóg jest miłością i zostaliśmy stworzeni na Jego obraz. Ale zostaliśmy stworzeni na obraz Bożej miłości nie po to, abyśmy byli tylko oglądaczami tej miłości, ale po to, by być w nią włączeni. Włączeni na podobieństwo Chrystusa, który w swej osobowej rzeczywistości nie jest tylko kimś patrzącym na miłość trynitarną. Nie jest kimś oglądającym tę miłość, ale kimś, kto z tą miłością się utożsamia. Jesteśmy wobec tajemnicy, która przejmuje człowieka, która przyjmuje człowieka w tej samej miłości trynitarnej. Pamiętamy o tym, co mówi święty Jan Apostoł, kiedy wypowiada się o Jezusie Chrystusie. Czuje się w Ojcu, jest w miłości Ojca i Chrystus chce także, abyśmy i my byli w Ojcu i w Jego miłości. Jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jedno w nas, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była, a ja w nich. To pokazuje, że miłość Boża nie jest nam objawiana jako prosty przekaz, ale jest objawiana jako rzeczywistość boska, która się dokonuje w naszej ludzkiej rzeczywistości. Można powiedzieć, że Jezus Chrystus jest objawieniem miłości Bożej, która się przelewa w głębi naszego bytu. Chrystus wchodzi w osobową tożsamość człowieka, aby przelać w niego przez dar Ducha Świętego miłość Bożą. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Jesteśmy zatem ogarnięci tą tajemnicą. Takie jest ostateczne znaczenie wcielenia, a także taka jest Jego ostateczna płodność. Dlatego nasz związek z Chrystusem powinien respektować Jego tożsamość w rzeczywistości tej tajemnicy. Będzie to związek z konieczności wieloraki, ale powinien zawsze pozostawać wydarzeniem miłości. Miłość do Jezusa Chrystusa powinna ogarnąć cały nasz umysł, nasze serce, naszą duszę i nasze życie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz, zawsze, i na wieki wieków. Amen.